Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
W takim miejscu jak to miejsce ludzie zwykli się modlić, bo to święte miejsce. Bo kiedyś ludzie dla ludzi stworzyli pamiątkę. Zastanawiałem się, jak się pomodlić i przypomniało mi się kilka zdań. Sławiański, chrześcijański Boże jestem. Spraw, aby duch nasz był mężny, aby wyobraźnia nasza była zdrowa, aby wola nasza była silna, abyśmy się wyzwolili z niewoli, niemocy, zwątpienia, strachu, przesądów, żebyśmy się nie bali odkrywać to, co wcale tak bardzo nie jest zakryte. Może przesadzę, ale co tam, raz się żyje. Niech sławiański duch Boga jestem spłynie na nas wszystkich i odmieni nas tak, abyśmy my odmienili oblicze naszej ziemi. My odmienili oblicze naszej ziemi. Tej ziemi. My, my, wypełnieni sławiańskim duchem Boga jestem.
Niech nasze serca będą ze stali. Niech nasz wzrok będzie sokoli. Niech nam ręka przed ciosem nie zadrży. Bywajcie, siostry Słowianki i bracia Sławianie. Tu jest moc.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.